Okej, tak więc ym, wczoraj nagrałem pierwszy film, był on z P V Z dwa, więc postanowiłem, że zrobię z tego taką miniserię i dzisiaj jest kolejny odcinek z P V Z dwa y, i znowu zagramy sobie party, tym razem wejdziemy sobie na arenkę i to w sumie tyle chyba, co dzisiaj będziemy robić. Aha, fajnie. No, wiedziałem, że on to będzie miał, nie? Ja nie mogę. Właśnie bym zapomniał, żeby sobie włączyć tego. Kurde, no chyba tutaj symetrycznie tego nie ułożę. No, niestety. W ogóle ocencie, czy fajne mam skinki. Co ja zrobiłem? Nie! Lepiej było na tego Spike Rocka, bo on więcej bije. Chyba to jest przyspieszone, ale jednak dalej wolno chodzą, nie? No bo w sensie, no bo w sumie no zamrożeni, zamrożeni są od tych Snow Pea, ale i tak, dalej to jest przyspieszone tempo. O kurde, a co tu się na górze dzieje? Przepraszam bardzo. O! Zamknęła mi ta sadzoneczka. Bardzo się cieszę z tego powodu. Kurde. Wiem, że to, gdzie ja stawiam te roślinki, w niczym mi dosłownie nie pomoże. Dziękuję. Szybko jest. Na każdym polu jest coś. Dobra, otwieram cokolwiek. Uuu, banana peel. O nie! Jak to był skin, to jestem zły.
Chyba takie pytanie, ile... O kurde. Y, trzy minuty mi się zżarło cztery procent, więc no, dużo. Gramy sobie pewnie dwie arenki albo jedną i będzie koniec. Jest dziesięć gemsów. W sumie to tyle chyba. Nic nie miałem, fajnie. Solar Tomato? Tak. Ty, można praktysować? Ale ja jestem doświadczonym graczem. Tutaj, no, nawet gdyby coś mógłbym wziąć, to bym tego nie brał. Nie wiem, mogę sobie upgrade'ować bananka, ale go oczywiście nie biorę, bo po co mi banan? Dobra, co tak, o, weźmy sobie to na stówę ziemniaczka. Pokra jest O P, więc ją też biorę. To, to. No dobra, to w sumie będzie ostateczny skład. Dobra, no muszę tylko porozstawiać ziemniaczki wszędzie. Eee, kurde, stawiam cokolwiek. Eee, nie wiem. Stawiam cokolwiek. Tak, żeby po prostu było, nie? Proszę. A Boże. Dobra, to wywalam. Już mam pięćdziesiąt tych. Kurde. Bardzo nie chcę, żeby mi się skończyła bateria w telefonie podczas nagrywania tego. Wiecie? No co za śmieć. Nie, ziemnioczek. Banana peel. No mogę tutaj wstawić tu. Dajcie mi jednego power-upa. Kurde, ciężko, ciężko. Jest, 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 jest.
No, nagrywa się dalej. To spoko, jak się nagrywa. No, mega się cieszę, że no, że udało mi się w końcu cokolwiek nagrać. Bo kiedyś to mówiłem. Nie chciało mi się po prostu nagrywać. A teraz to mi to po prostu sprawia przyjemność nagrywania dla was. Czyli zaledwie dla jakichś trzech osób, bo patrząc po statystykach tyle mnie właśnie subskrybuje. Sorry. Ty, jak on się schronił, ten Electric Blueberry na tym podzie. On przez to, że właśnie był, zasypiał. Aha. On przez to, że właśnie zasypiał, jakby... Jakby to powiedzieć. On przez to, że zasypiał, nie ulegnął awarii. Znaczy awarii, <laughs> co ja gadam. No i po prostu nie został zabity. To się nazywa wyczucie czasu. U. Szybko. No. Tutaj ledwo co, ale wygrana. Uuu, spoko rzeczy miał. O, cztery tysiące coinów. Fajnie, muszę przyznać. I kolejne pięć, czyli zdobyłem łącznie dziewięć tysięcy. Mi to pasi. Jest pięć procent, no co... Powiem szczerze, jak ma się mi rozładować w trakcie gry, to nie chcę na taki układ iść. Ale jako już jestem człowiekiem, który lubi wyzwania, to zagram jeszcze jedną rundę. Na rynek. cztery procent. Mam nadzieję, że mi się nie wyłączy. Chyba że... Nie, osiem procent. osiem tak. osiem minut. To nie, no to, to normalnie. Jeszcze sobie takie. No pokra to wiadomo, to i Daisy Chainek. Kurde, zapomniałem wziąć tych. Yy, yy, no jest rok. Yy, więc na początku, jak zawsze, trzeba wejść. Czemu on nie ma power-upa?
Ona przez to, że nie jest tym, yy, że jest w tej takiej jej fazie. No, elektryki, zrobisz coś? Kurde. On nie ma power... On ma power upa, wywala kilka tych swoich węży elektrycznych. Ten banana peel. Ten electric peel, nie pamiętam. Jeden power up i będzie po nich wszystkich. Ty, wygrywa ze mną. To nie ziemniaka wziął, kurde. Ja mam losowy skład, nie mam ziemniaka. Nie. No i go. Muszę bić tego. Kurwa. O, jest. Mam więcej niż ten typek. No nie no. Dobra, niech cierpi. No, zdobyłem jeszcze do tego jednego kurczaka cokolwiek. Ty, ale chłop mnie mocno zdominował. No powiem szczerze, słaby skład sobie dobrałem. Ja muszę powiedzieć tak serio, bardzo słaby skład sobie wybrałem. Uuu. Please. Bonus czterdzieści. No, już go nie zdominuję. Jaki comeback na ten! No. Oj. Ledwo co mu się udało. Ale... Ale jedna koronka to jedna koronka. Dobra. To by było na tyle z tego odcinku. Z tego odcinka, nie wiem, jak się mówi. Yy, no dobra, dzięki każdemu za oglądanie jeszcze raz i pa!